Na co dzień pomagają potrzebującym, dając nadzieję na lepsze jutro i pokazując, że można znaleźć wyjście nawet z najgorszej sytuacji. 21 listopada świętowali pracownicy socjalni. W Polsce pracuje około 20 tysięcy pracowników socjalnych. W Polickim Ośrodku Pomocy Społecznej 13. To zbyt mało, bowiem zgodnie z ustawą o pomocy społecznej powinno być przynajmniej 20 pracowników socjalnych. Jest to zawód specyficzny i nie każdy jest w stanie sprostać towarzyszącym mu trudnościom. Inną kwestią są zarobki, które do atrakcyjnych raczej nie należą. To nie tylko pracownicy socjalni, bowiem często przyjmują inne role, bywają mediatorami, konsultantami czy prawnikami.
To jest misja, to jest poniekąd trochę pasja, ponieważ jest to zawód bardzo wymagający wszechstronnej wiedzy, zarówno pedagogicznej, psychologicznej, trochę prawniczej, więc jest to bardzo trudny zawód i wykonują go, tak jak pani powiedziała, głównie kobiety.
Jolanta Rutkowska-Łyskawa pracuje w zawodzie już 26 lat. Większość tego czasu spędziła pomagając podopiecznym Szczecińskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie. Praca z ludźmi sprawia jej dużą satysfakcję, szczególnie gdy uda się komuś pomóc.
Ta praca jest na pewno niespecyficzna i wymagająca. Natomiast z takich trudności, które jakby obserwujemy teraz w środowiskach, które bolą nas, dotykają, to widzimy właśnie ten wielowymiarowy rozpad rodziny, wzrost wszelkiego typu uzależnień i niechęć naszych podopiecznych do wdrażania zmian. Czujemy wielką satysfakcję, jeśli to się uda, jesteśmy do tego powołani. Natomiast rzeczywiście namówienie rodziny do tego, żeby spróbowała przezwyciężyć swoje trudności, jest naprawdę dużym wyzwaniem.
Niosą pomoc samotnym, chorym i nieporadnym. Pomagają na różne sposoby, przyznając świadczenia pieniężne, ale również usługi opiekuńcze. Kierują do domów pomocy, a także pracują z rodzinami niewydolnymi wychowawczo. Jedną z 13 pań pracujących na stanowisku pracownika socjalnego jest Joanna Leończyk, która wykonuje ten zawód od 5 lat.
Pracownik socjalny musi być osobą cierpliwą, konsekwentną, musi lubić słuchać swoich klientów, umieć rozwiązywać ich problemy, przynajmniej starać się rozwiązać te problemy, pomóc klientowi na tyle, na ile to jest możliwe. I ta satysfakcja, która przychodzi w momencie, kiedy uda się rozwiązać chociażby jakąkolwiek część tych problemów, jest bardzo przyjemna. Praca jest trudna, wymagająca, aczkolwiek czasami bardzo przyjemna i to też powoduje, że mam chęć do tego, żeby tą pracę dalej wykonywać.
Pani Agnieszka od 3 lat pracuje w Policach. Wcześniej była zatrudniona w Szczecinie i w Dobrej.
Pracownik socjalny to jest na pewno zawód, jakby z którym się trzeba urodzić.
Tego zawodu nie da się nauczyć, wykształcić, nie da się do niego przygotować. Nikt nas nie nauczy, jak ten zawód wykonywać, ponieważ no, doświadczenia nabywamy, wykonując tą pracę.
Aby wykonywać ten zawód, należy odznaczać się również empatią czy otwartością w stosunku do ludzi oraz chęcią pomagania w problemach, z którymi przychodzą do ośrodka.
No ale jest to jednak praca, tak, która wymaga też poświęcenia, która często jest jakby niedoceniana i to mówię tutaj zarówno przez w ogóle społeczeństwo, bo nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, czym jest praca socjalna, ale też i przez generalnie no, zarządzających polityką społeczną w kraju, że ten zawód jest tak niedoceniany i tak niedofinansowany i te zarobki jakby nie pokrywają, zarobki pracowników socjalnych jakby nie pokrywają ich umiejętności i wiedzy, tak? Są zdecydowanie za niskie.
Dzień Pracownika Socjalnego obchodzony jest od 1990 roku. Tego dnia świętują pracownicy wszystkich służb społecznych i pomocy społecznej, w tym również asystenci rodziny czy opiekunki środowiskowe. W przeddzień tego święta Policki OPS otrzymał od wojewody zachodniopomorskiego wyróżnienie za pracę zespołu pracy socjalnej w ostatnim roku.